Hej, witam Was cieplutko po raz trzeci na moim mini maratonie. Mamy dziewiątkę wydrapaną, mamy dziesiątkę, w której było, w której jest sześć funciaków i teraz bierzemy jedenastkę. Zobaczymy, co nam się tu dzisiaj trafi. Nawet mi się to spodobało, powiem Wam szczerze. Takie, takie coś. Może będę coś robić częściej. Szukamy pięćdziesiąt osiem i mam nadzieję, że coś wpadnie, bo jak nie wpadnie, to nie <laughs> będę robić. Nie wiem, zobaczymy. Szukamy dwójeczki yy, i pięćdziesiąt osiem. Tu nie ma, tu nie ma. Dwójeczkę mamy. Yy, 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 tu nie ma, ale mamy pięćdziesiąt osiem. Mam nadzieję, że coś wpadnie, ale w końcu to tylko zabawa, zobaczymy. dziesięć i sześćdziesiąt dziewięć. Mamy dziesięć, dziesiątkę. sześćdziesiąt dziewięć. Mamy tu jedenastki, dziesiątki nie ma, sześćdziesiąt dziewięć. Mamy, możemy sobie piąteczkę też przydrapać. sześćdziesiąt dziewięć nie ma, sześćdziesiąt dziewięć nie ma, a dziesiątki też nie ma. No, to się zaczynają schody. trzydzieści jeden i sześćdziesiąt jeden. trzydzieści jeden mamy, zdrapiemy sobie i sześćdziesiąt jeden. sześćdziesiąt jeden nie ma. trzydzieści jeden też nie ma. sześćdziesiąt jeden nie ma. sześćdziesiąt jeden mamy. Tu. Tak, to sobie zdrapiemy, tak. No jak tamta była wygrana, to podejrzewam, że ta już nie będzie taka hojna. No ale spróbować musimy. Dobra, trzydzieści jeden nie ma, to też trzydzieści jeden nie ma. <clears throat> Lecimy do czterdzieści cztery. Możemy sobie tu zdrapać, że niby czterdzieści cztery. Tu mamy Freaky Friesa. Eee, I więcej nie ma czterdzieści cztery, tylko jedno. O, to chytrusy. Ale możemy sobie tu zdrapać. A co tam? Będziemy se żałować. siedemdziesiąt cztery mamy tu. I tu. A tak co drugie dają. Okej, o, siedemdziesiąt trzy. Tu mamy siedemdziesiąt trzy.
Ok. I siedemnastka, mój ulubiony numer, ale nie ma, jest tutaj. Mamy siedemnastkę i mamy tu czterdzieści siedem mogłoby wpaść, by było ile? Też trzy funty. No dobra. Mm-hmm, Ok. Piętnastki szukamy, są takie małe. Może to i dobrze. Okaże się za parę minut. Piętnastki tu nie ma. Szukamy osiemnastki. Mamy osiemnastkę. Jedną. To chytrusy. To chytrusy. Szóstka. Mamy szósteczkę. Tu mamy szósteczkę. I pozamiatane. No to możemy sobie zrobić szósteczkę. Ok. Ale się brudzi. No i kochani, mamy ostatni rządek siedemdziesiąt. Co tych siedemdziesiątek tak dużo? Mamy tu sześćdziesiąt pięć. Mamy siedemdziesiąt. Ok. No po jednym brakuje. Haha. pięćdziesiąt cztery. Tu mamy pięćdziesiąt cztery. pięćdziesiąt cztery mamy tutaj. I pięćdziesiąt cztery mamy tutaj. Ok. dwadzieścia siedem. No się zaczyna. dwadzieścia siedem możemy sobie zrobić tu. Ble, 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 ble. Nie ma więcej. A jest tu. Kurczę, już bym nie zobaczyła. Ja to z chęcią bym je wszystkie naraz drapała, ale... <laughs> bo jestem ciekawa. dwadzieścia jeden mamy tutaj. Mm, no będzie pusta, chyba że ósemka wpadnie. Patrzcie, jak zrobią. Tu brakuje jednej, tu brakuje jednej, teraz tu brakuje jednej. Hmm, hmm. A mamy tylko, tylko trochę. O, czternastkę mamy, co nam nic nie daje, też tylko jedna. No to ostro, czyli będzie pustakowo. Dziewiętnastkę mamy. I tu mamy dziewiętnastkę. A tu nie mamy nic. No i ostatnia. dwadzieścia cztery. O, czułam pismo nosem. Też jedna, biedniutko. Nawet jak się to wszystko tu friki frajsy wydrapie, I piątki. Mhm, mhm, mhm. Tu jest dwójka. A gdzie tu jest? A też jest dwójka. Także, kochani, nie ma nic. Jedyny ratunek. <clears throat> Ani tak. Tu pięćdziesiąt siedem, siedemdziesiąt, pięćdziesiąt sześć, pięć. W tą stronę nie ma. O, tu by się przydało dwanaście, ale też nie ma. Ile by było? trzydzieści. Tutaj też nic nie ma. A w bonusie znowu złoto. Za dwadzieścia pięć. Czyli lecimy w kratkę. No, miejmy nadzieję, że jeszcze coś wpadnie. Na trzy zdrapki mamy, tak, trzy, bo już, już, a tak, bo pierwsza była pusta, dziewiątka była pusta, dziesiątka zarobiła na siebie i na dziewiątkę, a jedenastka pusta. Także zobaczymy się jutro i zobaczymy. Mam nadzieję, że Wam się to w miarę nie nudzi. Bo jakbym robiła to więcej tych zdrapek, to by było za nudno, prawda? A tak ja mam chęć do drapania, bo nie wiem, co tam będzie. A Wy może też trochę ciekawości. Jak już, to proszę o jakąś łapeczkę. Posyłam Wam serduszka za to, że jesteście, bo nawet troszkę Was jest. Serdecznie was, Wam dziękuję. Życzę miłego dnia i do jutra. Pa!